Dzień dobry, witam wszystkich Państwa spod znaku lwa i wszystkim lwom składam najserdeczniejsze urodzinowe życzenia. O, i cóż, no tak jak Państwo widzicie, potasowane karty rozłożone w tym miesiącu jeszcze dodatkowo. Dla każdego znaku zodiaku wyciągam kartę anielską i możecie mi Państwo wierzyć lub nie, ale po raz trzeci dla kolejnego znaku zodiaku na miesiąc sierpień wyciągnęłam kartę pustelnika. Czasami to ja żałuję, że ja nie tasuję tych kart tutaj przed kamerą. Proszę Państwa, z tych wszystkich kart, no jest tego troszeczkę, prawda? Dla byka, dla raka i dla lwa po potasowaniu i losowym wybieraniu karty po raz trzeci wylosowałam tę kartę, więc coś musi tutaj w tym być, że takiej mądrości, stabilności, rozwiązań musicie Państwo szukać sami w sobie. Jednocześnie też mam takie skojarzenie, że pustelnik, no oprócz tego, że tam sobie siedział sam w tej swojej pustelni, yy, szukając właśnie tych oświecenia, to jeszcze na dokładkę był bardzo silną osobą, odporną na wszystkie przeciwności losu, tak? Czy na, nie wiem, warunki atmosferyczne, czy, czy na głód, czy na choroby. To on musiał być przede wszystkim silny. I myślę, że właśnie taka siła będzie Państwu towarzyszyć w sierpniu, bo bądź co bądź jest to Wasz miesiąc, tak? Urodzinowy. Więc tutaj słońce dodaje tego, tego blasku i energii. Mało tego, po potasowaniu tych kart ja mam Państwa właśnie w takiej energii. Do tego cesarz i jeszcze do tego król buław. Więc no, w takiej aurze będziecie Państwo przez ten cały miesiąc. Myślę, że po prostu odzyskacie w końcu Państwo swoją cesarskość, tak? Czyli coś, co po prostu lubicie. Chcecie dobrze się czuć, silni, mocni. I o tym właśnie mówi pustelnik, że taka siła i moc jest w Was, że sami potraficie znaleźć rozwiązania nurtujących Was problemów i, i znaleźć to światełko w tunelu, bo ono jest, tak? Nie zgasło. Cały czas jest.
No i cóż jeszcze, oprócz cesarza właśnie i król, i królowa buław, więc tutaj Państwo jako, jako para i lwy, i lwice. Mam też tutaj na dole kartę domową, tak jakby taka sugestia właśnie, że te sprawy będą w miesiącu sierpniu bardzo leżeć tutaj Państwu na, na duchu, no nie wiem, w, w głowie. Będziecie się Państwo jakby bardzo troszczyć o bezpieczeństwo, o stabilność swojego domu. Szeroko oczywiście rozumianego, bo dom może być dom jako cztery fundamenty i cztery ściany, domem może być związek, będziecie dbać o jego stabilność, domem może być praca, czyli tutaj a, o to, żeby tej pracy nie, nie stracić, żeby się rozwijać, żeby, żeby robić coś dobrego, pożytecznego. No przecież lwice bardzo pracowite są. I myślę, że właśnie tutaj w takiej aurze będziemy się <clears throat> poruszać. Aurze odzyskania swojej własnej energii, lwiej energii um, i, i powrotu na, na swoje, na swoje miejsce. Bo na pewno niektóre z lwów czuły się bardzo, bardzo jakby takie zaniedbane, odepchnięte, osamotnione, pozostawione w jakichś tam różnych beznadziejnych sytuacjach, a teraz właśnie łapiecie Państwo ten, złapiecie Państwo ten oddech w końcu. I bardzo się z tego cieszę. No i przede wszystkim jeszcze ten pustelnik, że tę siłę do wszystkiego macie Państwo w sobie. Być może chwilowo jakoś tak było, było zwątpienie, załamanie, ale, ale nadal królujecie. Dlaczego ten właśnie tutaj wywód o, na temat tego pustelnika i tej siły? Bo przede wszystkim jesteście Państwo tutaj w karcie Asa Mieczy. As Mieczy, Państwo chcecie nowego, to, to nowe już gdzieś się programuje w głowie, tak? I teraz, no, co można jeszcze tutaj troszeczkę mm, przeszkadzać lub pomagać? Ja myślę, że, że ta karta a, pomaga. Ona, ona mówi, że, że trzeba w tym miesiącu jakby poczekać. Zasiejecie Państwo coś nowego, um, rozpoczniecie jakiś nowy etap, ale na jego tutaj rezultaty trzeba będzie poczekać przynajmniej do końca miesiąca. A dlaczego mówię, że nowe? No właśnie dlatego, że to, co jest u Państwa, o czym wiecie, no to mam tutaj kartę wieży.
Ale jakby szczęśliwie wiecie. Bardziej bym się martwiła, gdyby ta karta była tutaj gdzieś jako rezultat, jako wynik, jako, nie wiem, z otoczenia, tak? Natomiast to dobrze, że Państwo zdajecie sobie z tego sprawę, że pewne rzeczy muszą się skończyć. Wieża, no niestety, ma nagłe, szybkie działanie. Jest to zmiana zewnętrzna, nie zawsze dobra, ale no muszą te zmiany być, żeby sprawy ruszyły do przodu, bo czasami tkwimy w jakichś starych strukturach, starych przyzwyczajeniach, które, do których się przyzwyczajamy, no i tak jakoś e, ciężko się ruszyć do przodu. A w momencie, kiedy taka szybka zmiana, dociągnęłam sobie e, kartę, tak, ósemkę buław, to mogą być, to, to, to były informacje, które Państwo otrzymaliście, bo ósemka buław to jest komunikacja a, mailowa, internetowa i, i, i już wiecie o tej zmianie, bo to jest w Waszej jaźni, w Waszej głowie, być może pochodzące z wcześniejszych miesięcy, że właśnie taka zmiana tutaj, pach, nastąpiła i teraz trzeba sobie jakoś z tym y, poradzić. W związku z tym jest ten as mieczy, czyli odcinam się od tego, od tego czegoś, ruszam w nowe. No, no, na pewno to w jakiś tam sposób było, było nieciekawe uczucie, bo w podświadomości mam piątkę denarów, więc właśnie czuliście się Państwo, zresztą jeszcze w sierpniu to może właśnie tak być, że wiecie o tej, o tej zmianie, tak, o niekonie, niedobrej i, i czujecie się tacy właśnie odtrąceni, niechciani, no bo jednak wieża, energia wieży to wieża, wieża. A jak popatrzę tutaj na te dwie karty, na szóstkę mieczy, tak, i tą piątkę denarów, i to te karty można interpretować jako odchodzące do przeszłości, czyli zarówno właśnie uczucie tego odrzucenia, niech, niech, bycia niechcianym e, odchodzi do przeszłości, jak i szóstka mieczy, która właśnie pokazuje, że wiecie, że ta wieża strzeliła, były wiadomości bardzo niepozytywne, ale już jakby zaczyna się ten proces wypływania na spokojniejsze, na spokojniejsze wody, na spokojniejszy ocean. Ta burza tutaj w przeszłości, kotłowanina, ona, ona się jakby już jest za. Jest as mieczy, który sugeruje odcięcie się od, od właśnie tych niepewnych, niefajnych rzeczy. Tak jak powiedziałam, tu jest duża, duże, duże Państwa obawy o stabilność tego domu, tak? Na działanie asa mieczy troszeczkę trzeba będzie poczekać. Podejrzewam, że on tu się jakby uruchomi przy końcu miesiąca, bo to są małe arkana, więc, więc one dotyczą tego stricte miesiąca. I co tu jest bardzo fajnego? No jest trójka kielichów, czyli w najbliższej przyszłości, że te wszystkie niefajne sytuacje, które się zdarzyły, o których już Państwo wiecie, to nie będzie nic nowego. To już wiecie o tym. Te sytuacje da się tutaj wyłagodzić, porozumieć, bo trójka kielichów to jest właśnie karta, no przede wszystkim świętowania, no wiadomo, Państwo macie urodziny w sierpniu, więc, ale to jest jedna interpretacja. A druga to, to są porozumienia. Szkoda, że tutaj nie mam jakby trójki denarów, bo ona by mi na przykład mówiła o porozumieniach mm, takich e, finansowych. Natomiast tutaj to, to są rozmowy, to jest załatwianie czegoś mm, może niekoniecznie e, jakby, znaczy legalnie, ale tak nieformalnie, tylko po prostu spotkać się z kimś, pogadać, e, na kawę zaprosić i jakby te, te skutki wieży tutaj da się, da się rozwiązać na takiej zasadzie pokojowej, dogadywania się, ustalenia i nawet całkiem tutaj w, w miłej tak atmosferze. I ten as mieczy ma wtedy szansę zaistnieć. Właśnie na, na zasadzie kontaktów z kimś, rozmawiania. Na pewno leży Państwu na sercu sytuacja finansowa, bo karta na pozy- w pozycji, na co macie ochotę, nadzieję, jest rycerz denarów, czyli macie Państwo tu ochotę na odzyskanie swojej stabilności finansowej. Ja myślę, że właśnie tutaj coś się zadziało takiego, takiego finansowego. No oczywiście tu też możemy, bo to jest ogólne czytanie, to też może dotyczyć i związków, i uczuć teraz, że, że będziecie się po prostu dogadywać, tak? No ale to rozżalenie Państwa jeszcze, ten, ten jakby nieutulony, ten, ten żal w sobie, taka gorycz, tu jeszcze mi się u Państwa zaznacza, tak? No proszę już też, mleko się rozlało, trudno, macie szansę na, na dogadanie, na pozytywny tutaj rezultat, na obronienie tych swoich e, własnych racji. Nawet e, powiedziałabym, że że to mam w otoczeniu piątkę kielichów, to też tak jakby mm, ci ludzie z tego otoczenia też jakby bardzo zadowoleni z, z tej całej sytuacji nie byli, ale, ale tutaj Państwo musicie dbać o swój własny interes, tak? A nie o, o, o kogoś innego. A z drugiej strony też akurat w tym tutaj czytaniu to takie mam wrażenie, że jakby to otoczenie odpuści. Tak jakby właśnie ta wieża, która, która zadziałała e, i Państwo musieliście tam z kimś walczyć, o coś walczyć, jak takie spory, to to otoczenie w końcu tak jakby machnęło ręką. A, trudno, okej. I uda się Wam tutaj dogadać, bo jest ta trójka kielichów. No i cokolwiek by to nie było, tak? No to tu się uda fajnie dogadać i, i tą swoją stabilność finansową odzyskać. Dlaczego znowu tak mówię? Że ten, ten sierpień właśnie będzie kończeniem tego, e, tego ataku tej wieży, która, tych informacji e, niedobrych, które tutaj do Państwa napłynęły, dlatego że mam dziesiątkę buław. I to już jest dziesięć, koniec, amen. E, Karty sugerują, że byście Państwo absolutnie tak nie tracili tutaj e, nadziei na pozytywne rozwiązanie tych e, spraw, bo, bo jest karta arcykapłana, jest to karta wiary, tak? Więc jakby opatrzność sił wyższych jest po Państwa stronie i działa e, ku temu, żebyście Państwo odzyskali właśnie tutaj tę swoją stabilność. Na przykład osoby, które, no nie wiem, niesłusznie zostały zwolnione z pracy, to nawet do tej pracy mogą wrócić. A jeśli na przykład no, wyrzucone zostały z pracy, to sobie znajdą nową i to lepszą i to bardziej stabilną, opartą na czymś, co na doświadczeniu z przeszłości. Bo tu mam karta wiary, instytucja, ósemka denarów, praca bardzo stabilna, taka, no taka full legalna, tak? Oparta na tym, co Państwo potraficie robić. I ona, i, i ta cała sytuacja zakończy tutaj te wszystkie, e, zakończy problemy. Karty również mogą sugerować, e, żebyście Państwo mm, to, to światełko w tunelu, tak? To, to rozwiązanie, które musicie Państwo znaleźć e, sami, jakby, ono może być związane hmm, czy to właśnie Z czymś, z czymś, co Państwo znacie, wiecie, co już kiedyś, to rozwiązanie już kiedyś było zastosowane. Bo ósemka denarów to, to, to karta historycznie sięgająca, tak? Mówiąca o, o, o historycznych, więc może ta trójka kielichów, tu te, te kontakty, te porozumienia to są właśnie z ludźmi, których Państwo znacie, z którymi się możecie dogadać. I, i to naprawdę są to bardzo poważne osoby. Albo instytucje, z którymi trzeba będzie się dogadać, albo osoby. Jeśli karta wiary, jest to również karta małżeństwa, więc tu jakby w tym, w tym całym procesie, który został zaburzony i, do, i dotyczył domu państwa, to tu bardzo dobrze to, to zrobi, jak się Państwo będziecie trzymać razem, czyli tak stały związek, stałe małżeństwo e, razem. Bardzo, bardzo dobrze. Coś, co historycznie właśnie jest, żeby to się, to, to się umocniło. Może też się tak stać, że właśnie w e, małżeństwach rąbnęło coś, tak? I, i tu się e, są takie właśnie wahania, czy, czy się rozstać, czy się nie rozstać. To ta karta siódemki denarów zachęca, e, poczekajcie Państwo jeszcze, bo jest szansa, że się dogadacie, a te osoby z otoczenia, które jątrzyły i, i takie e, były e, niefajne, to, to one będą jakby rozczarowane wynikiem tej całej sytuacji, bo Państwo się dogadacie, tak? Bo to, co miało fundamenty historyczne, to coś nie zostanie zburzone, to coś się utrzyma, ta stabilność. No ciekawe to przesłanie, powiem tutaj dla Państwa, jest. Nie, nie boję się, nie boję się tej karty. I Państwo też się nie bójcie. Ja, ma, ja mam takie tutaj przeczucie, bo to jest coś, o czym Państwo już wiecie, to nie jest zaskakujące. To jest coś, informacje, maile, list, coś, co już dotarło do Państwa. Wiecie, to nie będzie nic zaskakującego. I Państwo już zaczynacie szukać rozwiązań. I przede wszystkim w sierpniu będziecie w swojej własnej energii, tak? To nie będzie to, tylko będzie to. No jest różnica diametralna, prawda? Tutaj to, to, ta podświadomość tego, że, e, że, że, że zostaliście tu sami, ale, ale właśnie proces wypływania na te spokojniejsze wody już się zaczął, on będzie się kontynuował. I pewnie tak się skończy. I w końcu ta przepiękna energia, czy to panów dotycząca, czy pań, tutaj będzie.
Także no, trzymam kciuki. Rozwiązania są tutaj jakby w Państwa, w Państwa głowie. Te, tych rozwiązań musi, musicie Państwo poszukać sami, tak? Ale jeżeli właśnie rozwiązaniem całości sytuacji będzie oparcie się, wsparcie się e, na wszelkiego typu instytucjami, e, czy partnerem, mężem, kimś stałym, to to bardzo dobrze tutaj rokuje na przyszłość, żeby, no żeby to nowe, nowe powstało. Uda się zbudować, uda się obronić. Jest as mieczy, który tnie. No wiadomo, są to czytania ogólne, więc, więc myślę, że Państwo sobie jakby tutaj dopasujecie z tego, co powiedziałam, do tej swoich konkretnych sytuacji. Obojętnie czego dotyczą, czy związków, czy pracy, czy domu, czy, a, czy no, cokolwiek by to nie było. Rozwiązanie macie. Wieży się nie bójcie, uda się dogadać. Wsparcia proszę szukać w tym, co historyczne, w tym, co znacie. I uda się. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Zapraszam za miesiąc.